Panie pułkowniku, zacznijmy od kongresu, bo dziś to kongres przywitał nas tutaj w tym pięknym miejscu. Jak pan podsumuje ten pierwszy dzień, ale równocześnie cały kongres?
Pierwszy dzień był jak zwykle wyjątkowy, ponieważ to jest dzień najważniejszy, były najładniejsze wystąpienia, najważniejsze wystąpienia, wystąpienia znanych i cenionych ekspertów z różnych dziedzin życia gospodarczego, społecznego, bo mieliśmy profesorów ze świata nauki, medycyny, jak również mieliśmy działaczy społecznych i przedsiębiorców. I oni zaprezentowali szeroką gamę i jak gdyby pełno taki przegląd zagrożeń związanych z aktualnie toczącą się wojną, cyberprzestrzenią, wojna hybrydowa, zagrożenia i bezpieczeństwo informacji. Myślę, że i to nas wszystkich zadowalało, tym bardziej, że wspominaliśmy również i pandemię i przygotowaliśmy się być może na kolejne zagrożenia.
Panie pułkowniku, a jaka idea w ogóle towarzyszy samemu kongresowi? Bo to nie jest pierwsze, drugie czy nawet piąte wydarzenie, tylko już kilkunasto raz.
No tak, jest to 16. kongres, w samej nazwie mówimy ochrony informacji niejawnych, biznesowych i danych osobowych i o tych informacjach prawnie chronionych my mówimy. Mówimy, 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 nie zawsze to dociera do przedsiębiorcy, dlatego co roku powtarzamy to. Co roku powtarzamy i znowu jest aktualne. Po drugie, życie nas zaskakuje. Co rusz mamy nowe zagrożenia. Kto pomyślał rok temu czy 2 lata temu, że będziemy mieli wojnę w Ukrainie, prawda? A dzisiejsza wojna hybrydowa, zagrożenia cyberprzestrzeni, a sztuczna inteligencja. My dzisiaj o tym mówiliśmy, o tych nowych, mówiliśmy o kryptowalutach, prawda? Mówiliśmy o blockchainie, poruszaliśmy cały szereg jakże ważkich problemów, również w ochronie informacji, które zapewnia bezpieczeństwo narodowe, bezpieczeństwo instytucji, jednostek organizacyjnych, firm i obywateli.
Panie pułkowniku, powiedziałabym, że taką wisienką na torcie była gala wieczorna, bardzo wyjątkowa i uroczysta, która nie dość, że po raz kolejny honorowała osoby godne pierścieniami, panteonem, ale również jest takim przypomnieniem, że święto flagi Rzeczpospolitej jest ważnym świętem dla nas wszystkich.
Tak. Kongres ma to do siebie, że my jako jedni z niewielu, o czym kiedyś już mówiłem, honorujemy, nagradzamy, wyróżniamy pracowników pionów ochrony informacji niejawnych, pracowników pionów bezpieczeństwa, inspektorów ochrony danych osobowych, a dzisiaj szczególnie, ponieważ przez 3 lata w czasie pandemii nie organizowaliśmy żadnego kongresu. Po drugie, jesteśmy w maju, a maj to święto Konstytucji, to przecież jest święto Dnia Flagi Rzeczpospolitej Polskiej, 20. rocznica przystąpienia Polski do Unii Europejskiej, święto Europy, więc proszę zobaczyć, ile świąt. Stąd też było tyle wyróżnień i nagród.